Yeah.
Good day. Today I'm gonna some freestyle in Duzyn and we're gonna have very fun.
Okay.
Przed Państwem kolejna historia o osobie, którego każdy obiekt podniecał seksualnie. I to będzie pół z tekstem, pół freestyle. Zapraszam serdecznie. Cycki. Za chwilkę włączymy cycki.
Let's go.
Yo.
Yo, yo. Lil Janek na bicie.
Rucham maszynę z lodami, rucham maszynę z lodami. Twoja stara dziwka chwali się swoimi jajami. Odbytem o schody, o odbytem o schody. Nie tyle dla sportu, tyle dla wygody, bo wszystko, co tylko widzę, mnie podnieca. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się darmową dziwką. Na moim osiedlu śmietnik jest zamykany na klucz i już po 3 tygodniach dzielnicowy mnie pożegnał z kluczykiem, bo nie mógł wytrzymać, że w każdy poranek się jebie ze śmietnikiem. I teraz freestyle, yo. Wkładam sobie butelkę w dupę, kiedy mi się to podoba i nikt mi tego kurwa nie zabroni. Twoja stara była kiedyś u mnie w domu, bo chciałem z nią się napić wina. Wlazłem na stół i korek od wina sobie włożyłem prosto w dupę przed jej twarzą. Wyszła z krzykiem z domu, zadzwoniła po policję, przyjechali, a ja włożyłem sobie ich pałki w dupę. Bo nie ma takiej rzeczy na świecie, która nie zmieściłaby się w mojej dupie. Tak. W mojej dupie zmieści się nawet dziura ozonowa nad kosmosem. Moja dupa to jest wielka dziura ozonowa. Moja dupa to jest czarna dziura, która wszystko przyciąga, nawet twoją starą.
Yo, yo.
Tak. Moja dziura, możesz ją zobaczyć przez okno, kiedy tylko chcesz. Tak. Tak, tak. Antena od internetu w dupie, a Wi-Fi jakoś działa, bo jestem w T-Mobile, najlepsza sieć. Tak, moja sieć działa nawet wtedy, kiedy trę routerem o dupę. Moja sieć działa nawet wtedy, kiedy trę sobie antenę i od internetu o dupę. Moja antena od internetu głęboko w dupie fale Wi-Fi przechodzą przez moje ciało i mnie to podnieca. Tak. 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 Czy wiedziałeś, że...
Yo, yo.
Tak jest. Rucham wannę w korek, rucham wannę w odpływ, rucham nawet umywalkę w odpływ, tak. Tak jest. Wszystko, co jest w łazience, znajduje się w mojej dupie, bo to lubię, tak. Miałem kiedyś fajny komputer, ale zaczął się psuć, bo ruchałem go w procesor. Wkładam mu chuja w procesor Intel Core i7, kurwa. Potem rucham pralkę w bęben na najwyższych obrotach, a jak mi się znudzi, to wkładam se w dupę mopa. Potem wracam do laptopa. Kutasa trzymam między ekranem a klawiaturą laptopa. Z prysznicem w ręku rucham kota. Tak.
Rucham kubek, rucham, rucham kubek. Kiedyś zobaczyłem kombajna, kiedy byłem na wsi i bardzo mi się spodobało sposób, w jaki musił zboże. Więc postanowiłem, że kiedyś zrobię małe fiku mitu i to kombajn będzie ostro mucony. Wsadzam mu chuja między rurę wydechową, a w tym czasie właściciel robi sobie kurwa żurek. Tak. Taki jestem <laughs> pojebany. Tak. Kiedyś zepsuł mi się mikrofon, ponieważ upadł mi na ziemię. Rozczłonkowałem go i zacząłem go ruchać w najbliższą dziurę dostępną. Tak. Kiedyś mój kolega sprzedał mi telefon. Zacząłem go ruchać w kabel USB, bo czemu nie? Mój pokój jest umalowany spermą. Sperma wszędzie na wszystkich rzeczach, jakie są. Bo wszystko, co ma dziurę, zmieści mojego maleńkiego peniska. Ale za to w nocy pojawia się wielki kutas, który penetruje moje dupsko. Potrafię wyruchać samego siebie, bo mam takiego wielkiego kutasa. Tak. Jestem bardzo głupi, kiedy wkładam chuja w kabel od lodówki. W kabel od lodówki rucham lodówkę, tak. Rucham lodówkę, kiedy jest jej zimno. Robi się jej ciepło i wtedy mi się kurwa psuje szynka. Psuje mi się ser, bo w lodówce jest ciepło, bo jest taka gorąca, bo ją rucham, tak. Pozdrawiam sąsiadów. Serdecznie pozdrawiam sąsiadów. Nie, nie jestem pojebany. Uwaga. Zaglądam do śmietnika. Kutas zdrętwiał jak mama Olika. Ujrzałem krzesło biurowe, długo się nie zastanawiałem, zacząłem ocierać chuja oparcie krzesła, wkładając sobie mocno w dupę element, do którego były przyczepione kółka. Wracając do domu, zgwałciłem rozjebaną meblościankę. Tak jest. I miał teraz być po niemiecku, ale będzie freestyle, bo mi się nie chce. Yeah. Ute płytę, unde płytę, unde płytę, dupce, CD płytę. Wkładam między dziurę kutasa. Rucham płytę. Tak jest. Rucham płytę. O. Rucham płytę, rucham płytę, rucham pralkę, rucham płytę, rucham pralkę. Kiedyś, kiedy byłem w Żabce, powiedziałem, że chcę zapłacić kartą. Wtedy wyciągnąłem kutasa i zacząłem go skanować, kurwa. Wleciało 20 żartów na telefon, nie wiem jak to się stało, ale tak było. Nie zmyślam. Tak powiedział pewien ładny biskup w telewizji. Tak jest. <laughs> Miało być fajnie, ale było źle, bo mnie wyprowadzili. Ochrona mnie wyprowadziła z RTV Euro AGD, kiedy próbowałem wyruchać komputer. Tak, ochrona mnie również wyprowadziła z Media Expert, ponieważ tam próbowałem wyruchać telewizor. Nawet nie wiecie, jak to jest przyjemnie, kiedy wkłada się kutasa między matrycę a ekran. <laughs> Tak jest.
Ich sag einer Busztolu, auf den langen Nasulken, fin ihn aufreiben Sie den Schwanz, auf der Stuhllehne immer Sie das Element fest in meinen Arsch, Stenken an dem die Rader befestigt waren, habe ich auf dem eigenen einen Scheiße, vergawilt Schwrat.
Tak jest. Tak i koniec.